Zadanie dwudzieste drugie, matura podstawowa dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W równoległoboku A B C D przedstawionym na rysunku kąt alfa ma miarę siedemdziesiąt stopni. Czyli zaznaczmy sobie tutaj alfę naszą siedemdziesiąt stopni. Wtedy kąt beta ma miarę. Jeśli mamy podane, że tutaj mamy kąt prosty, jeśli jakaś przekątna jest oparta na prostej i mamy podane, że z tej strony ma kąt prosty, to z tej strony również ma kąt prosty. Czyli możemy sobie tutaj wyliczyć tutaj nasz kąt, nazwijmy go tu sobie tak gamma. Czyli możemy sobie zapisać, że nasza gamma jest równa sto osiemdziesiąt stopni, bo tyle posiada trójkąt, minus siedemdziesiąt stopni, czyli alfa, minus nasz kąt prosty, czyli minus dziewięćdziesiąt stopni. Czyli nasza gamma jest równa dwadzieścia stopni. Nasz kąt beta, czyli beta, jest równy. Wiemy, że jeśli byłby tutaj taki cały duży kąt, to jest to kąt prosty. Czyli zapiszmy sobie dziewięćdziesiąt stopni minus nasza gamma, czyli minus dwadzieścia stopni. I to nam daje nasz kąt beta. Beta jest równe siedemdziesiąt stopni. Jest to odpowiedź B.